Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w czytaniu tygodniowym. I co kochani, lecimy, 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 lecimy. Moi drodzy, powiedzcie mi, jak podobał Wam się filmik Satanic Flea Market, który dla Was zrobiłam i wrzuciłam. Oczywiście jest to pierwszy taki filmik, <laughs> więc proszę nie bądźcie surowi. No i co, lecimy od 10 października do 17 października. Słuchajcie, kto idzie na wybory 15, ten niech idzie. I lecimy, lecimy. Wybory są ważne. Dobra, skupiamy się na energiach. Proszę bardzo, prowadzenie zgodnie z wolą wszechświata, prowadzenie zgodnie z wolą wszechświata. Kto mnie nie obserwuje na Instagramie, proszę obserwować. Kto nie subskrybuje kanału, proszę subskrybować i wspierać mnie tutaj prężnie. <laughs> Lecimy, kochani. Dobra, zaczniemy od baranka. Baran, baran. Baran 10 października, 17 października 2023 roku. Baran 10, 17 października 2023 roku. 2023 roku. Baran. Ja mam już tutaj świeczki halloweenowe, mam ich bardzo dużo, ale nie mogłam się powstrzymać, żeby już je odpalić, bo ja po prostu kocham te wszystkie halloweenowe świeczki, zapachy, dekoracje i pięknie mi pachnie taką dynią w całym pokoju. Dobra, baran. Co tam u baranka? Jak ten tydzień? Jak ten tydzień? Baranki moje drogie. Sprawdzamy. Ula la la la! Ktoś wytrąca barany z ich pełnego spokoju, równowagi, umiarkowania. Jakiś zaburzony spokój barany mają w tym tygodniu. Coś się dzieje, coś się stało. Emocjonalnie barany nie czują balansu w tym tygodniu. Otrzymują jakąś wiadomość od kobiety albo jest rozczarowanie jakąś kobietą, jej postępowaniem w tym tygodniu i barany tracą równowagę, tracą grunt, nie wiedzą, co mają zrobić, mają wahania, muszą podjąć jakieś decyzje, nie są i tych decyzji pewni i tak jak mówię, rozczarowanie postawą pewnej kobiety, która tak jakby powinna być wsparciem, jawi się nam jako arcykapłanka, czyli jako przyjaciółka, matka, ktoś, kto prowadzi, podpowiada, jest intuicyjny, wspierający, a tu się okazuje, że mamy tę bramę zamkniętą, miecze odwrócone i królowa odwrócona. Barany moje drogie, cokolwiek się tam u Was nie dzieje, karty tutaj podpowiadają, żeby mimo wszystko, czekajcie, ja tak zagadam, a co Wy macie zrobić? A żeby mimo wszystko trzymać się swojego jakiegoś zdania, swoich decyzji i mimo jakichś tutaj trudności, wahań, rozczarowań, Podążać za swoją ścieżką, obraną drogą, obranym kierunkiem. Takie są karty, taka jest karta rada i tak proszę, drogie barany, zrobić. No tydzień nie będzie należał do łatwych, ale rzeczywiście karty pokazują, że mamy tutaj pewne rozczarowanie w tym tygodniu. Tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej. Kto tam dalej jest? Zobaczcie, jaką mam ładną podkładkę. Cudowną. Szkoda, że jej nie widzicie. No nic nie szkodzi. <laughs> Byk. Dobra, 10, 17 październik, 10, 17 października. Ja uwielbiam do Was gadać, wiecie? Naprawdę uwielbiam do Was gadać. Chciałabym już wrócić do tych live'ów z Wami. No ale nie mam na razie sprzętu, żeby takie coś robić. No w listopadzie zrobię czytania na listopad. Będę odwiedzała Polskę w październiku pod koniec, także dajcie znać, czy chcecie też filmik z Polski, jak jeżdżę konno na przykład. To może być nudne. Tak mi się wydaje, że będzie nudne, ale może chcecie <laughs> taki filmik. Dobra, byk. 10, 17 października byk, proszę o prowadzenie. 10, 17 października byk, proszę o prowadzenie. Przy byku się napiję wody. Byki, biki. Pić mi się chciało. Może byki muszą się oczyścić. Sprawdźmy. Byk. Co tam u byków? <gasps> Gwiazda, no pięknie, byki, jaki piękny tydzień macie. Spełnienie marzeń, spełnienie pragnienia. Jesteście docenione, docenieni. Podobacie się bardzo płci przeciwnej w tym tygodniu, drogie byki. No i tutaj jest tyle buław, jeśli chodzi o jakieś namiętności, przygody i tego typu rzeczy. Jak najbardziej tak, drogie byki. Bardzo podobacie się osobom innym w tym tygodniu. Macie w pierwszym rzucie gwiazdę, co oznacza pełen sukces w tym tygodniu, odniesienie pełnego sukcesu, jak i spełnienie marzenia, pragnienia, otrzymanie awansu, otrzymanie podwyżki wymarzonej pracy, otrzymanie czegoś materialnie od losu. To jest bardzo fajne, ale pod koniec tygodnia mam tutaj, że byki będą wahały się do podjęcia jakiejś decyzji i ta decyzja będzie związana z życiem uczuciowym, dotycząca również jakiegoś rozczarowania, albo byk doświadczył rozczarowania wcześniej i będzie musiał jakby wrócić do przyszłości, by podjąć jakąś decyzję, albo no, przyjdzie rozczarowanie pod koniec tygodnia i przez to trzeba będzie podjąć decyzję w swoich związkach. Tak to wygląda, drogie byki, ale bardzo ładne karty, jako że jestem bykiem, bardzo mi się to podoba. Gwiazda jest cudowna i lecimy dalej. Bliźnięta. Bliźnięta 10, 17 października, 10, 17 października, bliźnięta. Bliźnięta, lecimy, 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 bliźnięta.
Dobrze. Co u bliźniąt? Co u bliźniaków naszych pięknych? Dziesiątka, trójka. Sprawiedliwość przychodzi do bliźniąt. Kochane moje bliźnięta, tydzień bardzo, bardzo, bardzo wymagający. Pewne rzeczy nabiorą rozpędu, jakieś sprawy sądowe, urzędowe, finalne, zakończeniowe, rozstaniowe, rozprawy, rozwodowe, wszystko w tym tygodniu się jakoś klaryfikuje bliźniętom, zwłaszcza jeśli chodzi o urzędy, o drogi oficjalne, o pisma, tego typu rzeczy. W tym tygodniu takie rzeczy się kończą, otrzymujecie decyzje w pewnych sprawach i tego typu sprawy, ale również karty pokazują, że macie pewną klaryfikację, jeśli chodzi o wasz obszar finansowy. Co to znaczy? To znaczy, że co niektórym ta sytuacja się wyjaśni, polepszy, co niektórzy dostają kontrakt na większe pieniądze, co niektórzy dostają jakieś zwroty, czy jakieś inne, nie wiem, darowizny, jakieś inne pieniądze, bo to tak właśnie wygląda. Macie przypływ gotówki, zdecydowanie tak, bliźnięta, ale jeśli chodzi o sprawy uczuciowe i o sprawy takie związane z przyjaciółmi, karty pokazują, że jest jakieś wstrzymanie, jest jakaś blokada na karcie miłości i przyjaźni. Karty pokazują, że to tak jakby bliźnięta były wycofane z otoczenia i sobie obserwowały swoich bliskich i obserwowały i oceniały, czy warto być właśnie z tą grupą ludzi. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Coś takiego tutaj się pojawia, drogie bliźnięta. No tak jest, tak jest. Także wszystkiego dobrego. O, proszę bardzo, cudowności, wspaniałości na raki. Oczywiście karty mi wyleciały. Rak. Rak, proszę o prowadzenie. Rak. Proszę o prowadzenie. 15, 17. Co ja gadam? 10, 17. Raki, co 15 będziecie robić? Na wybory chyba będziecie iść. Rak, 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 rak. 10, 17. Proszę bardzo. 10, 17, 10, 17. Rak. Lecimy. 10, 17. Rak. Lecimy, kochani, lecimy. Rak. 10, 17, rak. O proszę, jakież uczucie miłości. Mag, drogie raki, macie przepiękną kartę. Ja uwielbiam tą kartę, bo macie maga. Jak wiecie, mag to karta siły, mocy, kreacji, twórczości, kreatora. W tym tygodniu, raki, dosłownie to, co pomyślicie, to się zmaterializuje, więc uwaga na swoje myśli, uwaga, czego pragniecie, uwaga, o czym myślicie, bo to się rzeczywiście może nie w tym tygodniu, ale to się będzie materializowało i generalnie tak jest bardzo ogólnie. Uwaga, o czym myślimy.
Bo to się w świecie tutaj rzeczywistym, w ziemi materializuje. Także bardzo fajna karta, drogie raki, pomyślna karta, jeśli chodzi o wszelkie aspekty, zarówno miłość, finanse, jak i zdrowie, ale karty też pokazują, macie asa kielichów. Tak jakby otworzenie się na nowe uczucia, nowe uczucie, zakochanie się, jakby nowonarodzone uczucie do osoby, z którą się już jest i tak jakby na nowo się zakochujecie. Bardzo ładne karty, ale też do niektórych jest wiadomość, uwaga na osoby, które mają dzieci, znaczy taka wskazówka, dzieci będą wymagały jakiejś większej waszej uważności i opieki w tym tygodniu, drogie raki. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Lecimy dalej. Lwy. Pić mi się chce, kochani. Bardzo. Lwy. Lwy. Proszę bardzo. 10, 17 października lew. 10, 17 październik lew. 10, 17 październik lew. 10, 17 październik lew. Proszę o prowadzenie zgodnie z wolą Wszechświata. Zgodnie z wolą Wszechświata. Lew, lew, lew. Ok. Sprawdźmy, co u naszych drogich lwów. Lew. Siódemka, król, arcykapłan, pięknie, drogie lwy, uzdrowienie. Tydzień uzdrawiający, uzdrowienie, przebaczenie, odrodzenie, pójście dalej, odcięcie tego, co było trudne, odcięcie się od jakiejś trudnej przeszłości, podążanie za swoją nową wersją uzdrowioną, uzdrowioną. W tym tygodniu, drogie lwy, jesteście w swojej energii, jesteście tam, gdzie powinnyście być, na miejscu, w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, z odpowiednimi osobami. Pięknie. Tydzień uzdrawiający, tydzień przebaczenia dla lwa. Dużo lwy będą pracowały nad tym, aby komuś przebaczyć, wybaczyć, uzdrowić w sobie coś i pójść dalej. Jeśli chodzi o relacje, związki, to również jest dobry tydzień na przebaczenie tego, co nie wyszło, na przebaczenie innej osobie, która zraniła i na ruszeniu po prostu dalej. O, proszę. I na tym wszystkim jeszcze mój telefon spadł, tak? <laughs> Patrzcie, z jakim przytupem z jakim impetem, drogie lwy, <laughs> będziecie sobie uzdrawiać. No niesamowite, niesamowite. Nie wiem, jak ten telefon zleciał, czekajcie. Ale zleciał. Dobra. No niesamowite lwy. Ach, aż energia poszła. Czekajcie, muszę was tu. Dobra. Lwy już sobie idą, spokojnie. <laughs> Okej, a tak pomyślałam, że ten telefon dzisiaj spadnie, bo nie mam swojego tego, jak to się nazywa, trzymajka, wiecie. No, trzymajka? Nie ma takiego słowa, co? No ale nieważne. <laughs> Dobra. <laughs> Panna, panna.
10-17 październik, Panna, 10-17 październik, Panna, 10-17 październik. Co te karty tak mi lecą? 10-17 październik, Panna, 10-17 październik, Panna, Panna, lecimy, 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 Panna, 10-17 październik, Panna. I sprawdzamy, kochani, sprawdzamy. Szóstka, ósemka, <gasps> gwiazda. Tylko że w odwrocie. Byki miały w pozycji prawidłowej, panny mają w odwrocie. Jakieś życzenie się nie spełnia. Coś, jakieś pragnienie, panny mają wrażenie, że ucieka Wam przed nosem. Ucieka Wam przed nosem. Coś, o czym marzyliście, o czym pragniecie, w tym tygodniu się nie zadziewa. Spodziewacie się czegoś wow, czegoś, na co czekaliście, czekałyście, ale to się nie zadziewa z przyczyn jakby losowych, niezależnych od Was, jakieś wiadomości od osób z zagranicy, czy od osób z daleka, że coś się nie odbędzie, ktoś nie przyjeżdża, coś takiego się tu zadziewa, ale karty pokazują, że pod koniec tygodnia jest jakaś ulga, jest jakieś uzdrowienie tego. Nie wiem, co to jest, drogie panny, ale to tak jakby wygląda, jakbyście otrzymały wiadomości nie takie, na jakie czekacie. I karty pokazują, że macie giermka denarów w podstawie tego czytania. Jak wiemy, giermek denarów cieszy się po prostu przyjemnościami życia, tym, czym się otacza, dobrami i tak dalej, i tak dalej, a tu jest to załamane, odwrócone przy gwieździe. Czyli tak jakby nie możecie się cieszyć z codzienności życia, bo coś innego się nie powodzi. Dosłownie tak, drogie panny, dosłownie tak, ale na końcówce tygodnia mamy zmianę, także czekamy na tą zmianę, drogie panny, i lecimy dalej. Kto jest tam dalej? Po pannie będzie nasza waga, Libra, waga, waga. 10 października, 17 października, waga, waga. 10 października, 17 października, waga. 10 października, 17 października, waga. Lecim, lecim na Szczecin, wagi. No super w ogóle, może rymowanki powinnam Wam wymyślać. Waga. Wieża, wagi, co wy? Co wy? Dlaczego macie wieżę? I to w swoim znaku, no. Akurat w swoim sezonie. Kurczaki pieczone, no. Wagi, no co Wam powiem, macie wieżę. Macie wieżę w tym tygodniu. Coś nie idzie po Waszej myśli. Jak wiemy, wieża pojawia się w tych momentach, w których już wszechświat wszelkimi sposobami próbował Wam pokazać, że jakaś sytuacja, jakiś związek z daną osobą nie działa. I ten wszechświat próbował Wam dawać znaki, znaki, znaki od długiego czasu, ale nic to nie działa, więc bach, przychodzi jakaś wiadomość, jakaś wieża, która po prostu Wy już nie macie innej możliwości, jak po prostu Zakończenie czegoś, co nie działa, czegoś toksycznego, bo przychodzi do Was jakaś wiadomość. Nie wiem, jaka to może być wiadomość o stracie, wiadomość o zdradzie, wiadomość o tym, że ktoś nie dojechał, gdzieś nie przyjechał, że coś nie zadziałało. I karty pokazują, że pod wpływem tej wiadomości, że pod wpływem tej sytuacji, która się u Was wagi obecnie dzieje, karty pokazują, że będziecie musieli stworzyć w tym tygodniu nową ścieżkę, nową drogę na podążanie do tego, co Wy chcecie, ale niekoniecznie z osobami, które z Wami szły. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, sens, ale właśnie tak to widzę. Uwaga właśnie na osoby też w tym tygodniu, które niekoniecznie są przychylne. I to mówię również o osobach bliskich. Zobaczcie dwa razy, czy ktoś nie ma podwójnych intencji do Was, drogie wagi. Tak to wygląda. Skorpion. Lecimy Skorpion. Skorpion, 10-17 październik, 10-17 października 2023 roku. Skorpion. Skorpion, proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Skorpion. Kto mnie nie obserwuje na Instagramie, proszę mnie obserwować. I tutaj proszę subskrybować mój kanał. Skorpion, Skorpion, Skorpion. Lecimy. Piątka, piątka, królowa. No nie skorpiony, co ja Wam mam powiedzieć? Kurczaki. Skorpiony moje drogie, jeżeli jesteście kobietą, to mówię to teraz do Was. Jest jakieś rozczarowanie w tym tygodniu, również Waszą postawą same ze sobą. Jakby to powiedzieć, to tak jakby skorpiony widzicie się powiedzmy jako kobieta taka, taka i taka, a w tym tygodniu jest jakaś sytuacja, która Was rozczarowuje. Może być to sytuacja związana z partnerem w związku, bo to bardziej się tyczy uczuć i Wy reagujecie na tą sytuację nie tak, jakbyście sobie tego wyobrażały, jakbyście chciały. Coś takiego jest pokazane, że Wasz obraz jest zniekształcony, ale poprzez Was same, poprzez Wasze zachowania. Tak to w kartach wygląda. I uwaga w tym tygodniu, skorpiony, na decyzje podejmowane pod wpływem emocji. Postarajcie się mimo wszystko nie podejmować raptownych decyzji, nie wiem, o wyjeździe, o wyprowadzce, o jakimś takim diametralnej zmianie życia pod wpływem emocji, bo to niekoniecznie może być dobre. Bo to niekoniecznie może być dobre. Do osób, które starają się gdzieś o dzieci, mam taką wiadomość o dzieci, dziecko, to się uda, ale przy jakichś jeszcze próbach, jakiejś alternatywnej metodzie, coś takiego mi tu w kartach wychodzi. Nie wiem, dlaczego akurat przy Skorpiona mam staranie się o dziecko, pokazanie, ale tak to wygląda. Tak to wygląda. Dobra, wszystkiego dobrego, drogie Skorpiony, i lecimy Strzelce. Strzelce 10 17 października Strzelec. Strzelec, proszę o prowadzenie. 2023 rok. Chciałam powiedzieć 2021. Ciekawe, co te strzelce mają do załatwienia w 2 lata wcześniej. Zobaczcie sobie. 2021. Nie wiem, dlaczego tak chciałam powiedzieć. Dobra. 10, 17 październik, Strzelec. 10, 17 październik, Strzelec, proszę o prowadzenie, proszę o prowadzenie. Październik, Strzelec. Lecim. Kochane moje strzelce, co tam dla Was w tym tygodniu? Dwójeczka, dziesiątka, koło fortuny, mak. Piękne karty, strzelce, piękne karty, już Wam mówię. Przede wszystkim koło fortuny. Jak wiecie, koło fortuny jest bardzo niespodziewane, to jest ogólnie przedstawiająca karta los, czyli pod górkę z górki, pod górkę z górki, z cyklu do cyklu, z cyklu do cyklu, czyli jakieś niespodziewane zwroty akcji dla strzelca mogą się zadziać w tym tygodniu, jakieś niezapowiedziane wizyty, niezapowiedziane podróże, coś, co jest gwałtowne, spontaniczne w tym tygodniu jak najbardziej strzelce, bądźcie na wszystko po prostu gotowi, przygotowane. Ale co jeszcze chcę Wam powiedzieć, macie dziesiątkę kielichów, jeśli chodzi o związek, uczucia i maga. Bardzo dobrze się dla strzelca dzieje w tym tygodniu właśnie jeśli chodzi o sferę uczuciową, o sferę miłości, ponieważ jest tutaj pokazane, że strzelce są w pewnej harmonii, w zgodzie, w uczuciu miłości, w dziesiątce kielichów, gdzie jest pełnia. Mamy już wszystkie kielichy zapełnione i karta maga pokazuje, to już też mówiłam, to mag to karta kreatora, kreacji. Uwaga, co pomyślicie, drogie strzelce, bo to się zadzieje. Właśnie tak wygląda. No i dużo buław, dużo namiętności, dużo jakichś tam, wiecie, no. Wszystkiego dobrego, strzelce. W każdym razie bardzo fajny tydzień <laughs> macie. Buziaki. Dobra, kto tam dalej? Koziorożce, koziorożce. 10, 17 października koziorożce. 10, 17 października koziorożce. 10, 17 października koziorożce lecimy. Lecimy, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby mnie obserwować na Instagramie, obejrzeć sobie filmik Satanic Flea Market, który dla Was przygotowałam. No właśnie. Mam mało wyświetleń. Co to ma być? Koziorożce, no co to ma być? No proszę Was. Dla osób, które starają się o dzieci, to mi na pierwszy front wyszło. Co mam Wam powiedzieć, koziorożce? No ja jakby tego... Starajcie się dalej, ale karty pokazują, że problem, jak ktoś nie może zajść w ciąży, jest gdzieś głębiej, który jest pomiędzy Wami.
Jakiś pomiędzy tobą a twoim partnerem. Jakieś tutaj są przekazy energetyczne między wami, które się jakoś nie zgadzają. Komunikacja, mówicie, że chcecie, ale może jedno z was tak naprawdę nie chce tego dziecka. I gdzieś tutaj są na tym polu jakieś niezgodności, zaburzenia, przez co może te dzieci się nie pojawiają. Trzeba to obgadać. Ale poza tym koziorożce mają bardzo fajny tydzień, bo mamy dopełnienie denarów, czyli bardzo dobra wiadomość, jeśli chodzi o gotówkę, finanse, znalezienie pracy, posiadanie pracy. Jesteście na pozycji cesarza, czyli w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, znacie swoją wartość, jesteście doceniani, doceniane i tak macie w tym tygodniu się prezentować dumnie, prężnie i otrzymać wszystko, na co zasługujecie od wszechświata. Także cudowny tydzień, drogie koziorożce, i sprawdzamy wodnika, wodniki. Proszę o prowadzenie wodniki. Proszę o prowadzenie wodniki. Proszę o prowadzenie wodniki, wodniki. Wodniki, proszę o prowadzenie wodniki. Wodniki 10, 17 października, 10, 17 października, wodniki, wodnik. 10, 17 października, wodnik. Proszę o prowadzenie, proszę o prowadzenie 10, 17 października, wodnik. Wodnik, wodnik, wodnik i sprawdzamy. Aj, wodniki. No i co to? Co u tych wodników? Ciężko mi to interpretować. Jakieś dwie kobiety? Dwie kobiety wodniki się o was biją? Co to ma być? Jakaś walka dwóch kobiet? Rywalizacja dwóch kobiet? Nie wiem, co to jest, wodniki. Czy to chodzi o was? Czy to wy jesteście jedną z tych kobiet? Nie wiem. Jakieś dwie kobiety. Będzie spór, rywalizacja w tym tygodniu. Tak widzę. Dwa różne żywioły idą nie do siebie, tylko naprzeciw siebie, czyli jest jakaś rywalizacja pomiędzy dwiema kobietami, jeny, czy to o wodnika, czy to i wy jesteście jedną z wodniczek, nie wiem. W każdym razie do konfrontacji dojdzie. Ale co jeszcze? Drogie wodniki, macie sąd ostateczny, podsumowanie pewnego cyklu. Dokończacie sobie cykl z powiedzmy tam paru lat, podsumowujecie sobie wszystko, co się wydarzyło, zwłaszcza jeśli chodzi o wasze życie uczuciowe i po prostu tak naprawdę w tym tygodniu sobie czekacie na to, co dalej, bo karty pokazują, że jesteście w energii wycofania, jesteście w energii wisielca, jesteście w energii takiego obserwatora, ale nie działania. Chwila oddechu dla Was, drogie wodniki, chwila zastanowienia się, chwilę do refleksji w tym tygodniu, żeby wiedzieć, dokąd zmierzacie. Tak to, moje drogie wodniki, wygląda. I co mamy? Rybki, ryby. Już sprawdzamy ryby. Rybki, ryby, ryby, ryby. 10 października, 17 października ryba. 10 października, 17 października ryba, ryby, ryby, ryby. Czemu mówię ryba? Ryby. Ryby. 10, 17 października ryby. 10, 17 października Ryby. Ryby. 10-17 października ryby. Proszę o prowadzenie. 10-17 października ryby. Proszę o prowadzenie. Już sprawdzamy ryby. Ryby. Drogie ryby, co Wam mam powiedzieć? Najwięcej kart dla Was wyciągnęłam chyba ze wszystkich znaków dzisiaj. I widzę, że jesteście w jakimś momencie konfliktowym. Konfliktu, ale sami ze sobą, drogie ryby. Same ze sobą, sami ze sobą. Tak naprawdę karty pokazują, że tak jakby była sprzeczność wasza. Gdzie chcecie być, a gdzie jesteście. Z kim chcecie być, a z kim jesteście. A jesteście tak, jakby Wam się nie zgadza Wasze pragnienie, czy Wasza wizja samych siebie, a co na ten moment tu i teraz reprezentujecie. I tak karty pokazują dużo sprzeczności, drogie ryby, w tym tygodniu, ale też one są potrzebne, żeby podjąć racjonalne decyzje, w którą stronę iść, bo mamy kartę kochanków i w zasadzie karta kochanków domyka ten tydzień, a jak wiemy, karta kochanków to jest poważna karta, jeśli chodzi o podejmowane decyzje. Także, drogie ryby, bądźcie uważne w tych swoich wyborach, gdziekolwiek nie zmierzacie, gdziekolwiek nie wiecie, dokąd zmierzać, tutaj karty pokazują, że wasza intuicja i to, co macie w głowie, zdecydowanie Wam podpowiada dobrze. Tylko musicie się na coś zdecydować. Także tak, dobra, no to co, zamykamy krąg cudowności, wspaniałości, wszystkiego dobrego. Obserwujcie mnie na Instagramie, kochani. Zobaczcie sobie filmik Satanic Flea Market, który dla Was nagrałam. I co? I buziaki, subskrybujcie mój kanał i pa, pa!